Delay to zdecydowanie jeden z moich ulubionych efektów gitarowych i chciałbym w tej lekcji pokazać Ci pięć sposobów, czy pięć sztuczek, trików, jak możesz go wykorzystać. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam, kliknij tutaj i subskrybuj, aby otrzymać więcej tego typu darmowych lekcji. I w tej lekcji, tak jak mówiłem, skupię się na efekcie gitarowym, jakim jest delay, ale ogólnie chciałbym zacząć nagrywać więcej na temat sprzętu. Więc jeśli macie pomysły, na jaki dokładnie temat chcielibyście oglądać lekcje w tym temacie, jeśli w ogóle interesuje Was ten temat, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz poniżej, żebym wiedział, że to jest dobry kierunek i wiedział, żeby nagrywać więcej tego typu, tego typu sprzętowych lekcji. Ale okej, przejdźmy już do pierwszej z tych sztuczek czy, czy trików. I pierwszą sztuczką będzie oczywiście wykorzystanie ósemki z kropką. Tego nie może w żadnym filmiku na temat delaya zabraknąć. Jeśli kojarzysz U dwa, to na pewno słyszałeś wiele partii gitarowych właśnie opartych mocno na delayu z ósemką z kropką. I dzięki temu, że mamy tę ósemkę z kropką, to charakterystyczne przesunięcie tego delaya daje to dużo szersze brzmienie tego, co gramy. Jeśli damy oczywiście wystarczająco wysoki um, mix, czyli to, że to uderzenie będzie podobnej głośności, <clears throat> pierwsze uderzenie delaya podobnej głośności co to, co my gramy, to jest właściwie wrażenie, jakby grały dwie gitary i wtedy ten dźwięk jest dużo bardziej masywny, szeroki. To, co ja grałem w tej demonstracji, w ogóle na ekranie powinieneś widzieć podgląd na, na Helixa, którego tutaj wykorzystuję jako moje brzmienie. Oczywiście to samo możesz grając na delayach w kostce. Ja tutaj mam procesor efektów Helix, tutaj wszystko łącznie z, z całym brzmieniem wzmacniacza, symulacją i tak dalej jest. I także jest dość dużo delay, więc będę tego używał. Powinieneś mieć podgląd na ekran. Wiem, że jest dość niewyraźnie, a to przez to, że światło tak pada normalnie na żywo jest, jest zupełnie inaczej. W linku też, w opisie poniżej masz link do Helixa, jeśli to interesuje.
Ale przejdźmy już do tego, co tutaj gram. Więc mamy, jak widzisz, dość mocno ustawiony zarówno mix, czyli to, ile tego sygnału suchego, czyli po prostu z gitary, a ile delaya jest zmiksowany w jakich proporcjach ze sobą. Jeśli dałem pięćdziesiąt, to to pierwsze powtórzenie delaya powinno być tak samo słyszalne jak to, co gram z gitary, czyli jest pół na pół mix. A feedback to jest to, jak długo później wybrzmiewają. Jak, um, jeśli damy mały feedback, będzie jedno czy dwa uderzenia. Jeśli damy bardzo duży, to tych uderzeń będzie wiele. Tutaj mam dość mocne ustawienia, jak widzisz, feedback na sześćdziesiąt, mix na pięćdziesiąt, bardzo e, mocne, ponieważ chcę takie ambientowe brzmienie uzyskać. Zagram teraz jedno szybkie uderzenie, żebyś usłyszał, jak to w ogóle brzmi. Czyli jest tutaj też dość duży pogłos. Swoją drogą widzę, że mam nazwę lekcja reverb, coś mi się pomyliło, miała być oczywiście lekcja delay, ale tym się nie, nie przejmuj. Więc mam dużo uderzeń, duży też pogłos, przez to jest, jak mówię, mocno ambientowe brzmienie. I teraz partia, którą grałem w tej demonstracji, myślę, że słyszysz, że przez to, że mam wykorzystywany, wykorzystany ten duży delay i duży pogłos, to brzmienie jest bardzo masywne, bardzo szerokie. Gdybym usunął te efekty, wyłączę teraz, mamy coś takiego. Jak słyszysz, brzmi to zupełnie inaczej. Dość pusto, wąskie jest to brzmienie, nie nadaje się jako samodzielna partia gitary. Więc jak widzisz, ten efekt, właściwie dwa efekty, przede wszystkim delay, ale także pogłos, po, poszerzają znacząco to brzmienie i przez to no, jest w stanie tworzyć innego rodzaju partie rytmiczne na przykład, niż gdyby było po prostu czystym brzmieniem gitary. Oczywiście możesz też na, tutaj włączę znowu ten efekt, możesz także znacznie w wyższych dźwiękach grać i to także będzie się sprawdzać, na przykład coś takiego. I tutaj znowu, gdybyśmy usunęli te efekty, no to będzie jakaś taka byle jaka partia gitary, ale przez to jak dołożymy, tworzy nam się coś ciekawszego. Więc pierwsza sprawa, używaj ósemki z kropką. Jeśli nie masz możliwości ustawić na swoim delayu ósemki z kropką, to możesz nauczyć się tak stukać zwykłą ósemką albo ćwierćnutą, zależy jak sobie wyliczysz, żeby ta ósemka z kropką wyszła. To już nie będę teraz w tym filmiku omawiał. Jeśli ktoś jest zainteresowany, napiszcie w komentarzu, to mogę nagrać inny filmik na temat tego, jak sobie wyliczyć to, żeby tapem uderzając wyszło później ósemka z kropką. I druga sztuczka to stosowanie modulacji na naszym delayu.
O co chodzi? Chodzi o to, żeby te powtórzenia były lekko zmodulowane, czyli najczęściej poprzez minimalne obniżenie lub podwyższenie dźwięku, coś jak, jak chorus. I to sprawia, że to, to wrażenie szerokości brzmienia jest jeszcze większe, ponieważ ten dźwięk jest minimalnie inny od tego, który my wydajemy z gitary normalnie i jeszcze bardziej sprawia wrażenie tak, jakby grały na przykład dwie gitary i tak jakby jedna po lewej, druga po prawej, tak jak się często nagrywa i to daje to wrażenie takiej ściany dźwięku. Tutaj mam, jak widzisz, um, delay się nazywa Transistor Tape, ogólnie tape delay, taki rodzaj delaya, który właśnie ma lekką modulację, um, która ma być kojarzona z, z tym, co kasety magnetofony robiły z dźwiękiem, czyli on się pod koniec na przykład tutaj lekko podnosi. Zagra może coś, jedno uderzenie i posłuchaj, co się dzieje na tych dalszych powtórzeniach z tym dźwiękiem. Myślę, że wyraźnie usłyszysz, może nie pierwszym czy drugim powtórzeniu, ale później jest coraz bardziej rozstrojone. Zagra może jeszcze jakiś akord. Jeśli nie słyszysz, jeśli oglądasz na telefonie czy głośniczkach z laptopa, możesz nie usłyszeć, jak założysz słuchawkę albo jakieś lepsze głośniki, na pewno usłyszysz tę modulację. Więc kiedy chcesz, żeby to twoje brzmienie było szersze, dodaj lekką modulację na, na delayu. Oczywiście, jak mówię, niezbyt mocną, nie chodzi o to, żeby ktoś siedział i słyszał, ale dziwny ten delay, jakiś się zmienia dźwięk, tylko żeby to było praktycznie niesłyszalne w sposób świadomy, ale jak mówię, sprawia wrażenie znacznie szerszego brzmienia. Teraz, jeśli chodzi o granie solówek, też bardzo często, praktycznie zawsze stosuję delay, no chyba że gram powiedzmy jazzowe, bluesowe też zazwyczaj nie, ale poza tym mam, szczególnie jak jest przesterowane brzmienie, mam zauważalny delay, ale ten delay jest znacznie delikatniejszy. Jak zobaczysz teraz na ekran, mam tam również ten sam transistor tape, czyli z tą minimalną modulacją, ale mam znacznie niższy feedback, czyli mniej będzie tych powtórzeń i znacznie niższy mix, czyli też one będą mniej słyszalne. No i zmieniłem, nie mam już ósemki z kropką, mam tutaj ćwierćnutę, możesz sobie dać ósemkę. Nie chodzi o to, żeby teraz te powtórzenia nam zbytnio wchodziły w to, co gramy, w frazę, więc nie, nie chcę mieć tej ósemki, która będzie dziwnie to przemieszczać. Chcę tylko, żeby ten delay dawał taki efekt jakiegoś ciągnącego się ogona. W miksie, kiedy gra jeszcze zespół, praktycznie nie będzie słychać tych powtórzeń, ale gdzieś tam kątem ucha będziemy słyszeli, że to, to brzmienie jest bardziej takie ciągnące się. Zagram może jakąś prostą frazę. Jak słyszysz, są te powtórzenia, one są teraz słyszalne, ponieważ nie mam, nie ma zespołu, ale i tak są znacznie bardziej schowane niż, niż to było przed chwilą. Zagram może jeden urwany dźwięk. Jest to, słyszysz dużo, dużo ciszej, nie ma też tego pogłosu. I to daje, <clears throat> przepraszam, jak wspomniałem, wrażenie takiego ciągnącego się ogona za tym, co gramy, że spaja nasze frazy razem, ale nie jest na tyle mocne, żeby wchodziło w grę temu, co gramy. Więc kiedy grasz solówki, daj sobie dość lekki delay, żeby to, co grasz, było bardziej ciągnące się bardziej spójne, też łączące się z, i z Twoimi frazami, ale ogólnie z całym miksem. Czwarta sztuczka to jest odwrócony delay. To jest coś, co bardzo lubię, to brzmienie. Polega to na tym, że tak jak mówi nazwa, delay działa tak samo, tylko ten dźwięk jest odwrócony, zagrany od tyłu. Zagram może to, co grałem na początku kawałek. Myślę, że skojarzysz z tej demonstracji. I to właśnie całe to, być może zwróciłeś na to uwagę, dość ciekawe brzmienie, bierze się stąd, że są to proste dwudźwięki, ale z tym odwróconym delayem. Posłuchaj. Jak słyszysz, dość ciekawe brzmienie. Przez to, że tak dużo się dzieje w samym tym delayu, polecam grać tylko jeśli grasz jakieś y, pojedyncze dźwięki czy akordy zagrane na raz, czy no nie raczej jakbyś grał coś takiego. Ponieważ to wszystko się ze sobą będzie mieszać, w dziwny sposób przenikać i będzie po prostu zazwyczaj za dużo, no chyba że jakiś wyjątkowy przypadek. Ale kiedy właśnie grasz jakieś choćby wrzucone co jakiś czas akordy albo pojedyncze nawet dźwięki, to przez to, że jest ten odwrócony delay, nagle bardzo prosta y, linia akompaniamentu, partia akompaniamentu na gitarze może stać się bardzo ciekawa y, właśnie tylko poprzez wykorzystanie tego efektu odwróconego delaya. I ta ostatnia sztuczka jest czymś, co przyznam, pierwszy raz w życiu użyłem, nagrywając tę demonstrację do lekcji. Jest to mianowicie delay, który ma możliwość też przeniesienia tych powtórzeń o jakiś interwał w górę lub w dół. Tutaj ustawiłem tak, że każdym powtórzeniu jest powtórzenie jest oktawę wyżej niż poprzednie. Um, po prostu przeglądając tutaj delaye w Helixie znalazłem taki, myślałem, że ciekawy, można by to wykorzystać. I daje to wrażenie trochę syntezatora, przez to, że ten dźwięk jest no, sztuczny, cyfrowy, przeniesiony oktawę wyżej, a później kolejną oktawę wyżej. I kiedy zagram, może teraz posłuchaj zresztą. Brzmi to dziwnie, brzmi to dość syntetycznie, szczególnie jak zagram tą linię melodyczną, którą grałem w demonstracji. Brzmi to śmiesznie, ale jak zobaczysz, jeśli przewiniesz jeszcze raz do tej demonstracji na początku, już w samym nagraniu nie brzmi to aż tak dziwnie. Może sprawiało nawet wrażenie, że gra jeszcze syntezator i powtarza w przesunięciu tę frazę. Tutaj ustawiłem na um, ćwierćnutę z kropką. Nie chciałem ósemkę, bo to byłoby zbyt szybko, ale nie chciałem też ćwierćnuty zwykłej, ponieważ byłoby to bardzo równo powtórzone, a chciałem, żeby było to przesunięcie, żeby było bardziej um, naturalnie to brzmiało. Moim zdaniem wyszło całkiem nieźle. I tutaj, jak widzisz, też ten feedback mam na trzydzieści, można by go nawet trochę zmniejszyć. Chodziło mi o to, żeby nie było słychać wielu powtórzeń, tylko właściwie jedno. Potem, jak teraz zagram, to będzie więcej słychać.
Wyraźnie słyszałeś drugie powtórzenie, a nawet trzecie, ale jak już wchodzi muzyka, jest demonstracja, to właściwie słychać było tylko to pierwsze powtórzenie, tylko na samym końcu te inne wybrzmiewały. Więc nie chciałem, żeby one się ciągnęły i ciągle było słychać te powtórzenia w każdej oktawie wyżej, tylko chciałem, żeby jedno było, żeby właśnie był ten efekt, jakby ktoś grał obok na syntezatorze oktawę wyżej te frazy. Więc też jeśli masz taką możliwość, jeśli masz delay, który ma te opcje, albo masz właśnie Helixa, no to polecam pobawić się, można całkiem ciekawe efekty stworzyć. Oczywiście nie można przesadzić, bo wtedy efekt będzie odwrotny, ale warto pobawić się chwilę, żeby znaleźć zastosowania dla takich pozornie niepraktycznych efektów, jak choćby to przeniesienie oktawy wyżej. No i to tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. Jest to właściwie pierwsza lekcja odnośnie sprzętu, brzmienia, efektów, więc jeśli Was interesuje, żeby było więcej na kanale tego typu materiałów, koniecznie dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz poniżej. W ten sposób będę wiedział, czy to spotkało się z dobrym czy złym odzewem i to pomoże mi zdecydować, czy nagrywać więcej tego typu materiałów. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, też koniecznie kliknijcie tutaj gdzieś, aby subskrybować, dajcie też ten dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdej nowej lekcji. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dziękuję za obejrzenie. I tutaj tylko zaznaczę, że oczywiście możemy mieć świetne efekty, nawet świetne brzmienie, no ale musimy też umieć coś zagrać, żeby efekt był dobry, bo nawet z, jak mówię, najlepszymi efektami, jak nie mamy pomysłu, co ciekawego zagrać, no to będzie to brzmiało nudno. Z tego powodu zachęcam, abyście pobrali bezpłatną ściągę z akordami na całym gryfie. Mówiłem tutaj troszkę o graniu akompaniamentu, to jest taka podstawa, żeby pójść troszkę dalej niż same podstawy w grze rytmicznej, grze akompaniamentu, więc poniżej w opisie jest link i chyba gdzieś tutaj powinien się na ekranie pojawić link do tej ściągi, zupełnie bezpłatna, podasz maila i wyślę na niego tę ściągę, jak mówię, z akordami na całym gryfie gitary, tak żebyś mógł grać je nie tylko C-dur załóżmy tutaj, ale w każdym właściwie miejscu na gryfie umieć zagrać ten czy inne akordy. To tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach.